Wow, jak tu fajnie! Słyszałaś ten dźwięk? Zamknęli nas tu! Pomocy! Utknęłyśmy tutaj. Patrz, co tam jest. Jakieś sejfy. Może tam będzie gdzieś klucz. Tylko gdzie go znaleźć? Nie wiem. Wow, patrz, coś się pojawiło. Pudło z rysunkiem klucza. Musi być w środku. To pudło jest różowe, tak jak ja.
Oh.
Więc to ja muszę zacząć.
Okay.
Mam nadzieję, że nie ma tam niczego obrzydliwego. Przypomina mi piasek w dotyku. Co to jest? O nie! To robaki! Tylko nie to, fu! Nie chcę już wkładać tam rąk. Widziałaś, co tam było? Robale! Dobra, dla naszej wolności zdobędę ten klucz. No i gdzie on jest? Znalazłam go! Pospieszmy się, otwórzmy sejf i wynośmy się stąd. Okej. Co będzie w środku? O mamusiu! Ciasto? Naprawdę? Nie ma klucza. Trudno, przynajmniej było smacznie. Jaki pyszny. O jacie, patrz, jest kolejne pudło. Teraz jest niebieskie. Christy, sprawdzisz to? No dobra, teraz moja kolej. Mam nadzieję, że nie ma tam żadnych robaków. Uuu, tu jest coś dziwnego. Jakieś kuleczki? Ojej, co tam jest? A, to nic strasznego. Mogę się uspokoić. Mam i kluczyk. Udało mi się go szybko znaleźć, zobacz.
Oh.
No to otwieraj sejf. Na pewno będzie w środku kluczyk. Okej, no i gdzie on jest? Co to? <laughs> Jestem pokryta niebieskim proszkiem. Jestem cała brudna. Czemu się śmiejesz? Też chcesz być niebieska? Pasuje ci. Nie ma mowy, lubię tylko różowy. Ciekawe, co teraz mnie czeka w pudle. Tu jest coś dziwnego. Co to może być? O nie, to kurze łapki! Co za ohyda! Przepraszam, Phoebe, nie chciałam. Lepiej wyjmę klucz, bo zostaniemy tu na zawsze. O, oto i on. No w końcu. Phoebe, spójrz! Ten śliczny różowy kluczyk nas stąd uwolni.
Okay.
Co czeka na mnie w środku? O nie, co to za obrzydliwość? Jestem pokryta jakąś pianką. Fuj! <laughs> To jest takie zabawne. Zobacz, nowe pudełko. Teraz moja kolej, żeby nas stąd wydostać. Moje ręce są szczęśliwsze niż twoje, więc zdecydowanie nas stąd uwolnię. Jest tu coś dziwnego. Co to może być? To obrzydliwe. Przypomina mi niebieskie smarki. Dobra, do roboty.
Chyba znalazłam kluczyk. Spadajcie stąd, smarki. A oto i on. Zobacz. Na pewno pasuje do niebieskiego sejfu. Co jest w środku? Jakaś ślina? Pociągnę za nią. Co się na mnie wylewa? Jakaś niebieska farba. Masakra. Nie lubię niebieskiego. Co? To z twojego sejfu. Nie no, nie podoba mi się to. Dlaczego ty otworzyłaś sejf, a to ja cierpię? Przestań. Mam tego dosyć. A ja myślę, że to całkiem zabawne. Niebieski ci pasuje. Zobacz, jest różowy sejf. Znajdź kluczyk. Dobrze, że jestem już czysta. Zaraz go wyciągnę. Co to jest? Jakieś pudełko? Chyba z galaretki czy coś. Muszę to jakoś rozerwać. Zaraz wyjmę kluczyk. Oto i on. Czas otworzyć kolejny sejf. W środku na pewno jest klucz do wyjścia. Sprawdźmy to. O jacie, czy to blaster? Ma coś w środku. Super. Phoebe, to za niebieską farbę. Christy, przestań, jestem cała mokra. A masz. O, nowe pudełko. Niebieskie. No dobra, dobra, już idę po ten kluczyk. Jestem znowu sucha. Co jest w środku? O mamusiu. Dobra, muszę się opanować. Co to może być? Coś lepkiego i oślizgłego. To oko! Chociaż jest żelkowe. Jest całkiem pyszne. I ma w środku nadzienie. Muszę szybko znaleźć kluczyk. Jest! Udało mi się! Zaraz otworzę kolejny sejf, Christy. Co tam mamy? O nie! Christy, muszę odpocząć. To straszne! Wszystko w porządku? Weź się w garść. Wstawaj! Wszystko okej. O, nowe pudło! Teraz ja. Już się niczego nie boję. Co to może być? Okej, coś dziwnego. Muszę to sprawdzić. O, to różowe cukierki! Super, zjem sobie. Jestem taka głodna. Są pyszne, na pewno znajdę kluczyk. Ale najpierw zjem wszystkie cukierasy. Tak, żeby miska była pusta. Chcę więcej i więcej. Och, to była prawdziwa uczta. Jest i kluczyk. W końcu udało mi się. Zobacz, Phoebe. Zaraz otworzę sejf. Odsuń się. Dziękuję. Co tu na mnie czeka?
Lody! Wspaniale! Najpierw cukierki, teraz lody. Odlot! Co? Phoebe, nie podzielę się z tobą, to różowe lody i są tylko dla mnie. Musiałam zjeść całą miskę cukierków, żeby dostać te lody. Więc tylko ja je będę jadła. Phoebe, przestań się ślinić i otwórz pudełko. Okej, może w środku będzie coś smacznego i też będę mogła to zjeść. Nie rozumiem. To jest coś dziwnego. To piasek czy co? Gdzie jest kluczyk? O, mam! Nareszcie. Jestem już w tym profesjonalistką. A teraz spróbujmy otworzyć sejf. Co jest w środku? Wow, Coca-Cola! Jest taka niezwykła i pyszna. Chcesz trochę? Nie podzielę się z tobą. Nawet nie pytaj, ty nie podzieliłaś się lodami. Nawet nie proś. No proszę. Nie ma mowy, jest moja. O, tam jest jeszcze jedno pudło. Na pewno musi być tu klucz do ostatniego sejfu. Zaraz go zdobędę. Co to jest? W dotyku jak galaretka z uszami? O jacie, to gigantyczny żelkowy miś. Dziwne, a gdzie kluczyk? Na pewno jest gdzieś tutaj. Mam! Phoebe, udało mi się znaleźć ostatni kluczyk dla nas. W tym sejfie na pewno będzie kluczyk do wyjścia. I jest! Hurra! Wiedziałam, że uda mi się stąd nas wydostać. Otwórzmy kraty! Szybciutko! Udało nam się! Kluczyk musi pasować do tego zamku. Hurra! Wynośmy się stąd!